Siema, jestem birut, to kolejny odcinek na tym kanale, 12 odcinek serii Atletico Los Cojones. No i jak widzicie, przed nami mecz z Rayo Vallecano. Ten odcinek nagrywam od razu po poprzednim. No ale miałem taką rozkminę, że szczerze, to okej, przegraliśmy tamto spotkanie, które rozegrałem, ale tym trybem, wiecie, skróconych akcji, ale fajnie mi się to grało, serio. Fajnie mi się to grało i szczerze, no to kurczę, ale mam ochotę sobie zagrać jeszcze raz, bo naprawdę bardzo przyjemnie mi się grało i faktycznie zrobię to jeszcze raz, ale zanim to zrobię, to trenerzy. Bo no znaleźliśmy kilku ciekawszych, więc tego pana sobie zwolnimy. No i zatrudnimy tego pana. Na atak mamy kogoś dobrego? Niezbyt, ale mamy na pomoc i na obronę piątki. Na pomoc i na obronę piątki, więc możemy zwolnić kogoś. W sumie nie, tutaj mamy same piątki. Tego możemy pana zwolnić i zatrudnić pomocnika, który ma piątki. Okej. Ej, on ma trójkę. On jest na... Ja pierdzie, jestem kretynem, nie? Pomyliłem! No nie wierzę! A ten też ma 5, dobra. Dobra, czyli jeszcze raz, zepsułem. Czyli tego zwalniamy za 54 tysiące, no lekko boli w kieszeni, ale trudno. A no dobra, bo jak ja tak klikam jak debil, nie widzę co tam zaznaczone, to się nie dziwię. Więc mamy tego pana jeszcze, ale napastników brakuje, nie? Jeszcze napastnika, trenera napastników, więc fajnie byłoby sobie to zaznaczyć. Dobra, więc niech nam szukają napastnika i my w tym momencie lecimy do spotkania z Rayo Vallecano. Mamy drugie miejsce w tabeli. Barcelona nas wyprzedziła, oni mieli fatalny okres przed chwilą. Słuchajcie, ej, fajnie mi się grało te ataki, nie? Chciałbym to zagrać. Chciałbym to zagrać jeszcze raz, trochę się boję, że przegramy. Najwyżej to będzie moja wina, ja biorę to na klatę, nie? Biorę to na klatę, ale fajnie mi się to grało. Kurczę, na odcinek uważam, że to jest spoko, nie? Nie wiem, co uważacie, możecie napisać w komentarzach. Prywatnie nie będę tego grać na pewno, bo wolę grać mecze, tym bardziej skoro mam czas, żeby zagrać karierę, no to wolę zagrać mecz. Ale na odcinku, why not, nie? Leci konterka i widzę, że tutaj możemy zagrać prostopadłe podanie. Xavi Simons przy piłce, wychodzić tam będzie, Ole źle przyjął, ale dobra, mińmy tutaj go, zagrajmy, no i niech on mi wyjdzie, nie? Zagranie górą, ale źle, miało zejść do środka bardziej, chociaż może powalczy. Powalczył o piłkę Alvarez, zagrajmy to do środka jeszcze, nie tracimy, jest dobrze. Rozegrajmy to do Xaviego Simonsa.
No i spróbujmy, może coś z tego jeszcze będzie. Zasłania mi kamerka niestety, więc to jest minus, bo nie widzę całego monitoru. Ale dobrze, teraz Alvarez się obraca, strzela, natomiast no broni bramkarz, Stole Dimitriew, nie, to on opuścił Rayo, nie? Nie wiem, kto tam jest. Atakujemy w tamtą stronę, więc tutaj od razu prostopadła piłka, ale tutaj będzie chyba spalony, co? Nie było spalonego, no to wyszło fajnie, to wyszło fajnie. Momentami bardzo łatwe są te akcje. Szansa na dośrodkowanie, no tak szczerze to nie zamierzam tutaj wrzucać, ale jakbyśmy zeszli do środka, dobra, i to był właśnie ten moment, kiedy statyw na kamerkę mi zasłonił. Wygrywamy 1-0, zasłonił mi linię podania. Tutaj chyba byśmy mogli samemu wejść, co? W ten środek, ale on to trochę źle przyjął, ale teraz Alvarez, no i strzał prawą nóżką, ale spieprzył w tym momencie, ale spieprzył. Dobra, tu samemu, mamy 1-0, indywidualny rajd Correa, słuchaj, no musisz minąć tylko Zagadu. Szczerze, lecimy na sprint go, lecimy na sprint. Dobra, nie lecimy, nie? Lecimy. Teraz piła, dobre zagranie, ale nie doszedł do tego, ale uważam, że to nie było złe. Jaka jest sytuacja? 1-0 cały czas. Słuchajcie, musimy strzelić gola, bo to nie możemy ryzykować. Od razu grałem dla Xaviego Simonsa. Spróbujmy tutaj zrobić trochę miejsca. Zagrajmy do góry. Zobaczmy, no może coś z tego będzie. Xavi Simons, zejdźmy do środka. Mamy Llorente. Dobrze teraz. Alvarez, nie dałbym rady chyba się obrócić. Może bym dał, nie wiem. Jeszcze cierpliwie, cierpliwe, cierpliwe budowanie akcji. Słuchajcie, spokojnie. No i właśnie w tym momencie mi zasłoniła kamerka, dobra. Ja będę to grać. Wygraliśmy, ja będę to grać czasami, nie w tym odcinku już, ale muszę statyw od miniaturki, o Boże, co ja gram, statyw od kamerki inaczej ustawić, bo tak się nie da grać, nie? Mam dosłownie na środku ekranu statyw i w menu mi to nie przeszkadza, ale no tutaj po prostu mi to zasłania, zasłania mi to czasami ten, zasłania mi to czasami boisko, więc zdarzały się po prostu momenty, gdzie nic nie widziałem. Więc fajnie się gra, ale muszę inaczej mi sobie ustawić, kurczę, kamerkę, za monitor ją dać. Dobra, ale spoko, nie? Fajnie, fajnie było. Uważam, że fajnie było. 1 punkt przewagi nad Barceloną, 4 punkty przewagi nad Betisem, 6 punktów przewagi nad Realem Madryt. Dobra, 1-0 takim składem było. No to symulujmy i zobaczymy, czy się uda jeszcze raz wygrać. 2-1, okej, fajnie, fajnie. No jest taki rozpęd, troszkę wygrywamy. Xavi Simons gol. Tutaj widzę, że nic ciekawego się nie wydarzyło. Pierwsze miejsce w tabeli oczywiście utrzymane, ale dobrze, 6 punktów przewagi nad Realem. Betis zaległy mecz, a Barcelona swój mecz wygrała. No i teraz gramy z Villarrealem, czyli dosyć silnym przeciwnikiem. Mam nadzieję, że Barcelona straci punkty. Grają mecz derbowy z Espanyolem, my gramy z Villarrealem, więc no nie będzie łatwo.
Nie będzie łatwo, jeszcze meczu nie rozegrali. Ale fajnie byłoby, gdyby go przegrali, no naprawdę. Albo chociaż jakiś remis, żeby tam wleciał. Ja bym chciał zmienić tylko Kokę, niech wejdzie sobie Pablo Barrios. No i to tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Możemy symulować. Słuchajcie, trzymajcie kciuki, bardzo ważny mecz, ciężki mecz na wyjeździe. No i przegrana. I jak zagrała Barcelona? Proszę, żeby nie wygrali. Proszę, Espanyol. Barca wygrała. Barca wygrała. Nie, Barca zremisowała. No i teraz gramy z Barceloną. I to jest mecz o wszystko. No może nie o wszystko, ale to jest mega istotny mecz. Ten, kto tu wygra, tak naprawdę no naprawdę ułatwi sobie drogę po mistrzostwo. Serio. Wygrana w tym meczu to jest po prostu ułatwiona droga po mistrzostwo. Cięcie było nieprzypadkowe, bo zmieniłem ustawienie kamerki i chyba wiecie, z czym to się zamierza tutaj wiązać, bo zagramy sobie ten mecz. To jest ryzyko, ale zagramy sobie ten mecz. Najlepsze akcje. Jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie. Teraz nie ma wymówek. Nie ma wymówek. Jedyną wymówką, która może się pojawić, to będą lagi. Ale nie przewiduję tutaj lagów, więc mam nadzieję, że z FC Barceloną uda się wygrać. Czy to jest oszukiwanie? Nie do końca. Jakby polubiłem to granie tymi szybkimi akcjami, więc czemu Araujo jest na ataku? Czekajcie, albo to jest zbagowane, albo po prostu Oriol Romeu tutaj jeszcze wrócił do nich. Boże święty. Dobra, Lamine Yamal leci kontra, tam zaraz poleci prostopadłe podanie, wracamy szybko. Dobra, lewy nie pomyślał, żeby biec. No i Lamine Yamal, trzeba przeciąć to podanie, ale Lamine Yamal nie zamierza podawać. Dobra, uaktywniamy Xaviego Simonsa, który tą piłkę mógłby sobie odebrać. Dobry teraz, znaczy błąd teraz Yamala, wykorzystujemy to. No i mamy szansę na dośrodkowanie, tutaj widać szansę na podanie po ziemi, ale tam jest naprawdę ciasno tam w... No czemu on nie zagrał? Obróć się, dobrze. Nie tak, dobra, ale spieprzył teraz. No byliśmy przy piłce, jeszcze jaka strata. Karny, serio. No błagam was, no rzut karny w takim meczu, no co wy odwalacie? To czerwone kartki na szczęście nie ma. Lewandowski bardzo lekko, wyczekamy go. Ej, no rzuciłem się! Rzuciłem się! Halo! Rzuciłem się w prawo, zdążyłem zareagować, co jest? Ej, no bez jaj, no przecież ja normalnie się rzuciłem. Dobra, mamy atak. No nie wygląda tak najlepsza okazja, aczkolwiek mamy tutaj sporo miejsca. Dobrze, teraz mamy, kurczę... No ale już wrócili, no, już wrócili. Ciężko będzie coś z tego jeszcze wykreować. Akcja zgubiła, straciła na dynamice. Ale oni, kurde, kryją ten środek pola. No bez jaj, nie? Ja tu zaraz wyjdę za pole, kurde, tego gry, w sensie, bo chyba to tak działa, nie? Że jak się opuści ale spieprzyłem teraz. Przepraszam za słownictwo. Dobra, no, 62 minuta, to musi być gol. Ja mam nadzieję, że ta piłka jest mocna, że wyprzedzi Koreę.
Mhm. Zarąbiście, nie? No to naprawdę fajna, fajna szansa na atak, nie? Serio. Top. Co to jest? Co tu się dzieje teraz? Co ja miałem zrobić? 71 minuta, oni atakują. No ja nie wiem, nie? Ta gra jest śmieszna czasami. No dobra, ale w ogóle co tam się stało? Co tam się stało, nie? No oni atakują, no błagam was, no dajcie mi szansę, no. No dajcie mi szansę na gola, ja nie mogę tego przegrać. Kurde. Kryjcie tego Polaczka pieprzonego. Dobrze. Mamy kontrę. No ale co to jest za okazja? Jak ja mam zagrać? Jakim cudem to się tak ustawiło? Dobra, wkurza mnie ten tryb już. Będę rage'ować teraz. Kurde, ale Araujo go tam ładnie pokrył. No co strata? No w którym momencie tam strata była? Co to jest za gówno? Co to jest za gówniany tryb? Nie, nie gram w to więcej. No nie gram w to więcej. Skąd te rzeczy niektóre się biorą, nie? One są randomowe. No i co? Aha, mogę kontrę, dobra, no fajnie. No to robimy konterkę. No ale może ktoś się nie, no dobra. Ale teraz ja zepsułem. No i przegrywamy, no i się zachciało grania meczów. No kurde. Po co ja w to zagrałem, nie? Po co ja w to zagrałem? Jestem kurde głupi. Po co ja w to zagrałem? Po co? Się zachciało grania, nie? Bym to przesymulował, bym to wygrał. No masakra, ale w ogóle tamto jedno podanie, kurde, co to było? Rzut karny, który powinienem obronić, bo się rzuciłem w prawo. Masakra. Tu wygrywamy, niech Barcelona przegra. Wygrali z Betisem. No czemu Betis teraz nie wygrał z nimi? Które to jest spotkanie w lidze? Ile jeszcze zostało? 5, 3, w sensie 35, jeszcze 3. Real w ogóle nas zaraz wyprzedzi. Nie no, jestem takim matołem, nie? Ja jestem takim matołem, że to jest hit. Walencja z Barcą. Atletico z Sociedad. Jeżeli my kolejny raz się sfrajerzymy, to ja będę frajerem, a nie my, ani inni. Co ja mogę więcej zrobić, nie? Gallagher. Garnacho też w ogóle całkowicie wypadł z tego składu, ale co ja mam powiedzieć? No fatalny jest. Co ja mam powiedzieć? No jest fatalny, to nie gra. Zobaczmy. U siebie jest wygrana. Simons, Simons i Alvarez. Barca może straci punkty z tą Walencją. Halo? No nie stracili. Nie. <laughs> No nie, no wygrywają jak leci, no. Z Getafe będą grać i z kim? 1-0, no. I z Getafe i z kim?
I Zalawyż, co są za rywale banalni? A my z Betisem, no ja nie mogę, no jak może, jak ja przegram to mistrzostwo, to z własnej winy, no. Ale żeby nie było, to nie było przez tamto pierwsze spotkanie, co spieprzyłem, tylko przez, kurczę, kilka następnych, nie? Więc nie kończymy serii, spokojnie, jeszcze będzie trzeci sezon na pewno. Dobra, słuchajcie. Gallagher z Betisem. Wygrajmy to, proszę, dajmy z siebie wszystko. Alvarez, Alvarez, Alvarez. Barcelona nie zaczęła spotkania. Proszę, no proszę. Drugie miejsce cały czas, może zremisowali chociaż. No wygrali, no nie, no ile, no pokonali to Getafe. 2-1, no jeden gol znowu przewagi, no. My gramy z Walencją, Barcelona gra z Alaves. No marzenia, marzenia o tej wygranej lidze, no naprawdę uciekają nam. Przez to, że se Ach, ja jestem tak sfrustrowany, ale no... Słuchajcie, no no proszę, proszę, no wygrajmy i niech Barcelona przegra, no. I niech będą mieli gorszy bilans. No nie no, ale przecież my z nimi przegraliśmy, to nawet tego nie wygrają, to... Jak oni przegrają, to chyba i tak będą przede mną, bo mają lepszy ten... No nie no. No nie no, proszę, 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 błagam. Błagam, Barcelono, przegrajcie i miejcie gorszy bilans. Wygraj, no nie, no nie, no. No drugie miejsce w lidze, no znowu, no i jaka frajernia w ogóle, nie. Masakra, co ja odwaliłem, no. Ale trzeba być naprawdę, nie, mną, no. Jak można tak zepsuć wszystko? Zepsułem, no. No zepsułem, ale dobry sezon, 85 punktów, wicemistrzostwo. No kurczę. Jeszcze Barcelona, która była na dnie przez długi czas, to się na dnie, no na czwartym miejscu. Ale mnie boli teraz, nie? Ale mnie boli. Możecie mnie wyzywać w komentarzach. Alvarez królem strzelców, drugi raz z rzędu, prawda? O, Lewandowski 21 goli, Chimi Avila 23, Haraslin 19, chłop z ekstraklasy, Dawid Meja 19 w Barcelonie, Angel Correa sezon, kurczę, życia w sumie. Xavi Simons 14, dobry transfer, Rodrigo de Paul, wow, jestem w szoku. Xavi Simons, 3 sekundy, Oblak 10 3 sekund. Ej, no mega żałuję tego, co zrobiłem, serio, no. Podsumujmy sobie ten sezon, ale bardzo żałuję, no. Oj, będę stękać do końca, kurczę, tego odcinka. 55 spotkań Oblaka, no dobry sezon Oblaka. 92 overalla. Ja nawet nie zauważyłem, że masz tak wysoki overall, że on się tak rozwija cały czas, szok. Moldowan, no jest sobie, co mam więcej o nim powiedzieć. Kerkez, 37 spotkań, 6,62. Jimenez 6,19, bardzo słabo. Hanczko cudownie, cudownie. To jest ten gościu, którego ja potrzebuję w zespole, nie? Serio. No naprawdę. Mosquera średnio, ale głównie z ławki wchodził. Jimenez zawiódł. No obronę zostawimy jaka jest. Molina 6,50, ok. Riquelme, jak na rezerwowego, no to nie jest aż tak źle. Koke 6,48. Bardzo podobnie do Gallaghera.
I Gallagher odejdzie. Chyba. Albo Barrios. Nie wiem, bo potrzebujemy kogoś lepszego, a ten Barrios w ogóle z ławki nie wchodzi, co mnie wkurza. Więc 15 spotkań, które zagrał, to są spotkania, które ja mu dałem. A tak z ławki nie wszedł ani razu. I jak ja mam na to wpływ? Chciałbym, żeby wchodził, ale nie wchodzi. A dałem mu 15 razy szansę od pierwszej minuty. No to nie jest mało. Simons, cudowny sezon. Llorente bardzo fajnie. Garnacho, zawód, ale może się jeszcze odbije. Żenek tutaj, Żinek jak fajnie się rozwija, leci ładnie. Sorloth 3 gole tylko w 19 spotkaniach, to jest w ogóle też hit. No fatalny, fatalny sezon. I też nie wiem, czego nie sprzedam. Giuliano Simeone, no mógł grać więcej w sumie, nie? Mogliśmy dać mu więcej szans. No i Alvarez cudownie. Te asysty tak się rozłożyły w sumie, nie? Dobrze, moi drodzy, no widzimy się już w kolejnym sezonie. Jeżeli chodzi o zmiany, no to wydaje mi się, że ten Sorloth może wylecieć. Wydaje mi się, że na pewno trzeba pomyśleć nad pomocnikiem. No zobaczymy, zobaczymy. Słuchajcie, zaczynamy trzeci sezon tej kariery ofertami transferowymi. Garnacho, wpłacona klauzula z Juventusu. No i z jednej strony nie chcę tego bronić, ale z drugiej strony jednak... Czy ja chcę wypuszczać naszego zawodnika tak szybko? No wiecie, no chyba nie, no chyba chciałbym dać mu jeszcze jedną szansę. Co no, sprzedam go za 140 baniek, wiadomo, duża kwota, no wiadomo, że nierealistyczna. Ale no szczerze, no nie chcę chyba. Chyba naprawdę nie chcę. Chyba chcę go zobaczyć jeszcze w zespole. Tylko pytanie, ile on będzie chciał kasy. Pytanie, ile będzie chciał kasy, bo jeżeli on zechce jakiejś wielkiej podwyżki, no to niech spada, nie? To niech spada. Ważny jest ok. Rok przedłużenia jest ok. Brak klauzuli, no weź sobie tą klauzulę, człowieku. 265, spoko. No i pensja. Ja ci nie dam dużej podwyżki. Ja mogę ci dać 90 tysięcy. Bonus ci dam tylko i wyłącznie za grę. Za bramki. 20 goli masz 1,5 miliona. Nawet za 15 goli. I co ty na to? Się zgadza, okej, mi to pasuje. Delikatna podwyżka i bonus, który i tak miał, ale teraz ma bonus, który premiuje go za gole. Za 15 goli. Więc no jak strzelisz 15 goli, będzie spoko. Kontrakty. Molina, Koke, Jimenez. Dobra, na pewno z Moliną przedłużymy. I teraz pytanie, czy on będzie chciał podwyżkę. Okej, do 90 tysięcy spoko. Koke. Wiecie co? Wydaje mi się, że to powinien być jego ostatni rok w tym zespole. Tak mi się wydaje. Kostis na sprzedaż. Moldowan na sprzedaż. Gomis zostaje i znajdziemy inną dwójkę. Natomiast nad Jimenezem ja się jeszcze muszę zastanowić. Zobaczymy, jak będzie grać. Jeżeli będzie grać tak jak ostatnio, to nie widzę tego. Dobrze. Moldowan musi odejść i jak odejdzie, to poszukamy lepszej dwójki, która też się przyda.
No i czekamy za jakimiś nowościami. Weźmy sobie to, bez różnicy tak szczerze. Powiadomienia. Garnacho nie zmieni, oferta wycofana, zamoldowana. Dobra, ale jest oferta z... Spoko, ja to przyjmuję. Bierzcie sobie go. Oferta za Gomisa, Gomis zostaje. No tutaj sobie rozmawiają. No jeżeli Moldowan odejdzie, no to ja bym chciał w jego miejsce ściągnąć albo Garcię, albo Aguirre Zabalę, albo Tenasa. Wartości są bardzo podobne. Aguirre Zabala ma trochę wyższą. Wzrost, widzę, że Tenas najniższy. Jean Garcia, widzę, że fajny wzrost. Więc to jest jego duży plus. W ogóle powinna być też umiejętność gra nogami, uważam. Co jest coraz ważniejsze w piłce nożnej. Wydaje mi się, że ten Garcia byłby najlepszym wyborem. Więc spróbujmy po niego pójść. Oczywiście klauzula no, jest za wysoka, nie będziemy jej wpłacać. No ale spróbujmy po niego pójść, wpłacając za niego 17 milionów, 15% od sprzedaży. No i może wciśnijmy im tego Greka i wtedy dajmy im 14 baniek. I co na to Augsburg? Oni chcą Kokę, no wiadomo, że Kokę nie dostaniecie. Natomiast możecie dostać kasę i tej kasy możecie dostać tyle. Okej, oni nas wyśmiali, no i trochę się nie dziwię. No dobrze, no to idziemy po nasz drugi wybór, czyli Tenasa. Aguirre Zabala jest trochę za drogi, więc raczej nie będę po niego pędzić w tym momencie. Natomiast Tenas finansowo wygląda całkiem ok, 17 milionów. Dobrze, oni tego nie odrzucają, to jest ważne, ale chcą zdecydowanie za dużo. 17 900 i 10%. 24 i to praktycznie 25. No nie no, słuchajcie, no to jest bardzo dużo, no jak za... No bez przesady. Okej, muszę się zastanowić, spoko, fajnie, niech się zastanawiają. No a my w tym momencie czekamy, czekamy. I ja bym chciał kogoś innego zamiast tego nieszczęsnego Sorlota. Jakiegoś innego napadziora. Taki Randal Kolo Muani wygląda fajnie, tylko pytanie, za ile by został sprzedany Sorloth. Ja Sorlotha chcę wystawić na listę transferową, no bo to ewidentnie nie jest ten poziom. No myślę, że jesteśmy przekonani co do tego, więc przejdźmy sobie tutaj szybko. Pytanie, co chcemy robić z Gallagherem, z Barriosem, bo naprawdę przydałby się lepszy pomocnik. No to już bez żartów, no. Gallagher nie robi szału, Barrios też, ale Barrios jest młodszy. Koke to jest legenda. Koke będzie tutaj głębokim rezerwowym. Natomiast Gallagher, potrzebujemy kogoś lepszego. Przepraszam, ale taka prawda. Niemi odejdzie, Kang odejdzie. Jean chciałbym cofnąć wypożyczenie. Rok był, korzystamy z opcji cofnięcia. Wraca. Mamy ciekawego zawodnika, który coś tam może sobie pogra.
Damy mu rolę schodzący napastnik, bo jest najszybsza. Sorloth na sprzedaż. Giuliano może zostać, niech tam sobie u nas grzeje ławę. Chyba że ktoś będzie chciał go wypożyczyć, no to spoko, możemy pogadać. Natomiast no czekam za ofertami. Odejście tego Kanga. Dobrze, zarabiamy niecałe dwie bańki. Fajnie, fajnie, fajnie. Na tym nam zależy, żeby na tych juniorach też zarabiać. Czy coś jeszcze? Zawodnik wraca z wypożyczenia, ok. Akademia. Kogo my tutaj mamy? Scout juniorów. Czy mamy kogoś ciekawego? No tak średnio, mało ciekawych zawodników. Więc no możemy tego wziąć i go sprzedać właściwie, bo wygląda bardzo słabo. Więc wygląda słabo, ale no można go sprzedać, nie? Zarobimy na nim około milion. No właśnie, no mniej trochę niż milion. 600 tysięcy wartość, no to 600 dostaniemy tysięcy, więc zawsze coś, słuchajcie. Zawsze jakiś zysk będzie tam zaznaczony. Odchodzi od nas... Kto to jest? Aha, Moldowan, dobra, okej, no nie, no niech on odchodzi, fajnie, dobra. Horatiu Moldowan odchodzi za 5,5 miliona, więc zarabiamy na transferach około 7,5 miliona już. Powiadomienia, co z Tenasem? No ale jak odrzucono? To wy nawet nie zaproponujecie innej oferty? Od kiedy tak robicie? Halo, od kiedy takie coś jest? City cały czas chce Alvareza, ja to odrzucam, no trzeba było go nie sprzedawać. No panowie, no... Teraz nagle go sprzedać, znaczy kupić chcecie. Ty, ale za tego by chcieli 19... Ej, spróbujmy. Bo widzę, że tutaj oczekiwania finansowe Bilbao nie są wcale wysokie. Więc spróbujmy po niego pójść. Zaproponujmy za niego 17 milionów i 15%. Okej. Ej, oni są za niego mniej niż tamci za Tenasa i za Garcię. No to ja w tym momencie na spokojnie mogę sobie pozwolić na taki transfer. My tutaj się na luzie dogadamy. Spokojnie, ale troszkę podajcie mi rękę. Troszkę tę kwotę obniżcie. No, ale panowie, no słuchajcie. No dogadajmy się, no jakby widzicie, że ja podwyższam, podwyższam regularnie tę kwotę. Okej, bańka niżej, dobrze, 19 milionów i podajemy sobie rękę. 19 300, dobrze. Doceniam ten ruch. Totalnie się nie spodziewałem, że Julian Aguirre Zabala będzie najtańszym zawodnikiem z tej trójki. Pensja od 33 tysięcy, niech idzie. No i niech się dogadają. Cały czas szukamy napastnika. Castellanos nie przekonuje mnie. Randal Kolo Muani chyba będzie za drogi. Tym bardziej, że no nie oszczędzaliśmy na bramkarzu. Oyarzabal no odszedł do tej Chelsea, to nie będę go stamtąd zabierać. A chcielibyśmy takiego typowego napadziora. Typowego napadziora, więc trzeba będzie kogoś poszukać. No jest ten Avila, który dużo goli strzelił, ale no sorry, no to nie jest ten poziom, on nawet 80 overalla nie ma. Więc no niestety, ale to odpada. Więc zobaczmy, kogo nam proponują skauci. Kogo ciekawego znaleźli nam nasi skauci. A gdzie ja mogę... O, tutaj, napastnicy. Hugo Duro.
Uff, wiecie co, nie wygląda on wcale źle. Nie jestem jego fanem, ale dodałem go do listy. Diakite za słaby. Vitor Roque, a gdyby go wypożyczyli? Może będą chcieć. Zobaczymy. Skoro Bayern go wziął, no to coś tam musi pokazywać mimo wszystko. Dobrze, tutaj niczego ciekawego więcej nie ma. Zobaczmy, jak wygląda to we Francji. No Gonzalo Ramos to mamy Kolo Muaniego, wolę Kolo Muaniego chyba. Gakpo tam jeszcze w tym PSG, ja pierdzielę, co tam się dzieje? Brunner, Barcola, dobrze, to nie są napastnicy, no a jak są to za słabi. No a tutaj Benjamin Seszko, no ale to też za mocny zawodnik, to ma być raczej rezerwowy. Mathys Tel w Bayerze Leverkusen. Yildiz w Brestois, no to też szok w sumie. Openda za mocny, Amura, Schleidrup to nie jest napastnik. No, nikogo ciekawego nie znaleźliśmy, przyznam szczerze. Dobra, natomiast jestem ciekaw, czy ten Roque byłby do wypożyczenia. Nie. No to wiecie co, ja sobie go od razu usuwam, no bo raczej nie będziemy chcieli go kupować. Hugo Duro też nam nie wypożyczą i w ogóle jego wartość jest śmieszna. <laughs> Chłop nie jest warty takiej kwoty, zdecydowanie. Zobaczmy sobie jeszcze napastników w La Lidze na koniec odcinka. No bo kogoś potrzebujemy, bo ewidentnie no ten Sorloth to nie jest ten poziom. Depay nie chcę go, to jest już po drugiej stronie rzeki jest ten chłop. Jović tak samo zresztą. Mbappe 9-3, no troszkę za mocny. Aleksander Mitrowicz wrócił do top 5 lig, ale no nie. I swemu Koko może wypożyczą. To byłby ciekawy ruch. Wiem, że overallowo gorszy niż Sorloth. No właśnie, overallowo gorszy niż Sorloth. No ale z drugiej strony, jakby go nam wypożyczyli, no to czy my coś tracimy? Gorszy niż Sorloth nie będzie. Oni go nie chcą wypożyczyć. Słuchajcie, resztę okienka dokończymy później. Na dziś to tyle. Żegnam się z wami. Siemano.